Inauguracyjna kolejka rozgrywek Tauron Basket Ligi odbędzie się w pierwszy weekend października. Rosa zagra wtedy we własnej hali z Polfarmexem Kutno. Tydzień później radomianie zmierzą się na wyjeździe z Polskim Cukrem Toruń. System rozgrywek jest prostszy niż dotychczas. W pierwszej rundzie zespoły zagrają każdy z każdym mecz i rewanż. Potem najlepsza ósemka zmierzy się w rundzie play-off o tytuł mistrza Polski. Co dalej z Pawłem Filipowiczem? Libero Czarnych nie ma miejsca w radomskim klubie i dlatego szuka sobie nowej drużyny. Ostatnio pojawiły się informacje o rozmowach Pawła Filipowicza z Politechniką Warszawa. W grę wchodzą ponoć jeszcze dwa inne kluby. Dwa sezony temu Paweł Filipowicz miał pewne miejsce w składzie Czarnych, ale po wejściu do Ekstraklasy wylądował na ławce rezerwowych. Przegrał walkę o miejsce w składzie z Adamem Kowalskim. Radomiak jedzie do Siedlec. Tam czeka go spotkanie z rezerwami pierwszoligowej Pogoni. Początek meczu w niedzielę o godzinie 17. W drugiej kolejce spotkań Ligi Okręgowej rezerwy Radomiaka zagrają w niedzielę na wyjeździe z KS Warka. Obie ekipy zremisowały w pierwszej serii meczów. Radomianie z Oronką Orońsko 1-1, a piłkarze z Warki z Plonem Garbatka Letnisko 3-3. Piłkarki czwórki w drugiej kolejce spotkań pierwszej ligi podejmą Stomil Olsztyn. Mecz odbędzie się w niedzielę na stadionie przy ulicy Struga. Początek o godzinie 11. Ale kolejne mecze na własnym terenie czwórka rozgrywać ma już na obiekcie przy ulicy Narutowicza. Oba stadiony należą do Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Radomski zespół w B-klasie, czyli Cech, zagra tym razem na własnym boisku. Piekarze podejmą w niedzielę GKS Chynów. Trwają przygotowania do gali zawodowców planowanej na 19 września w Radomiu. W głównej walce wieczoru zmierzą się Dariusz Sęk i Hiszpan Adasat Rodriguez. Niestety nie wystąpi podczas gali Michał Żeromiński. W sumie kibice obejrzą 6 walk zawodowców i 4 amatorów. Konrad Fryze awansował o jedną pozycję w światowym rankingu do 16 lat. Obecnie zajmuje 78. miejsce we wspomnianej klasyfikacji. Futbol amerykański to jedna z najmłodszych dyscyplin sportu w naszym kraju. Rozgrywki ligowe prowadzone są od kilku lat. Obecnie rywalizacja odbywa się na czterech poziomach. Najwyżej jest Top Liga, czyli Ekstraklasa. Występuje w niej 6 drużyn. Drugi szczebel to pierwsza liga, która składa się z dwóch grup po 5 zespołów. Z kolei druga liga, czyli trzeci poziom rywalizacji, to 22 ekipy walczące w czterech grupach. W jednej z nich jest radomski team Green Ducks. Najniżej są rozgrywki drużyn ośmioosobowych, w których uczestniczy 13 zespołów.